Trenerze, jak podsumujesz dotychczasowy etap przygotowań do nowego sezonu?
No, wszystko idzie zgodnie z planem. Zaangażowanie zawodników jest duże. Naprawdę nie trzeba nikogo przekonywać do pracy. Każdy wie, że to jest ten okres, w którym muszą ciężko pracować i tak naprawdę jestem zadowolony.
Jakie są plany na najbliższe tygodnie? Czy jeszcze na spokojnie, czy już treningi będą przybierać na sile?
Generalnie no, pierwszy tydzień był tylko taki, można powiedzieć, adaptacyjny. Teraz już jest ciężka praca, więc no, widzę, że są zmęczeni, tak? Ale na tyle gdzieś te treningi są zróżnicowane, że nie ma takiego problemu, żeby ktoś przychodził, że tak powiem, znudzony. No wiadomo, swoje trzeba na siłowni poćwiczyć, poprzerzucać, natomiast no, na stadionie trzeba swoje wybiegać.
Czy w najbliższym czasie spodziewamy się jeszcze kogoś, kto miałby dołączyć do składu treningowego? Czy na razie zostajemy w takiej konfiguracji, część trenuje we własnym zakresie, część trenuje w Sosnowcu?
Wielu zawodników przygotowywuje się indywidualnie ze swoimi trenerami. No, trzech zawodników z Ukrainy nie ma, bo są problemy, żeby mogli do nas dołączyć. Tak, potrzebne są odpowiednie zgody z federacji tam ukraińskiej i z kraju. A tak to raczej cała drużyna jest w komplecie.
Do kiedy potrwają treningi na sucho, bez lodu?
No, trenujemy teraz do 7 lipca, tak, czy do 8. Potem mamy 2 tygodnie urlopów. Wracamy 25 lipca na treningi jeszcze na sucho i od 1 sierpnia myślę, że już wyjdziemy na lód.
Okej, dziękuję bardzo.